Siemanko, właśnie nagram specjalny odcinek na 200 subskrypcji. Tak, już jest powyżej 200, mamy już dokładnie 203. Wiem, chciałem chwilę zobaczyć, czy nie spadną subskrypcje, ale jednak wzrosły. I z tej okazji przygotowałem specjalny odcinek. Mam tutaj tak. Wodę na przebite. I rzecz, która będzie testowana. Cała. A jest to... Komuś też mówią takie granulki? Jeśli ktoś dobrze myśli, tak, jest to. A skoro nazwa jest wiadoma, to i o, rzecz jest znana. Kwasek cytrynowy. Tak. To nie są żarty. Kwasek cytrynowy idzie cały do... A woda, to wiadomo, na przebite. No to co? Przecieranie szlaków? I zaczynam. Chyba widzieliście kiedyś kwasek cytrynowy, jak wygląda. To jest... Wysypuję, żeby pokazać. To jest po prostu proszek. Tak. Proszek został jeszcze. I teraz przecieranie szlaków. 3, 2, 1, go.
Piecze. Serio, nie próbujcie nigdy samego kwasku cytrynowego do buzi całego. Nie próbujcie nigdy. To nie są żarty. Tak. Musiałem przehamować, bo mi ślina prawie, prawie poleciała na obrus. He, he, he. Tam widać było trochę takie żółte plamy. Mogliście zauważyć. Taka smuga. Oj. Ocena tego kwasku cytrynowego. Jeszcze raz pokażę. To ocena 5. A takie małe. Jezu, jak mi teraz kwaśno w gębie. To nie są żarty. Nigdy nie próbujcie tego kwasku cytrynowego całego wziąć. Próbowałem też kiedyś kwasek. Wiem, trochę mnie podświetla, bo świeci żarówka.
Dobra. Ja kończę. A woda, jakbyście chcieli wiedzieć, była gazowana. Ja kończę tego live'a. Znaczy ten odcinek i widzimy się w kolejnym. A i już widziałem, że dużo osób głosuje na literę C, czyli śpiewanie polskich piosenek na vlogmasach. Ale to jeszcze nie jest przewyższone. Jeszcze może jakaś litera dogonić. A i pamiętajcie, litery są takie: A, B, C, D, E. Bo dzisiaj przeczytałem komentarz, gdzie była litera